No cześć Basiu. Bardzo się cieszę, że zgodziłaś się na to spotkanie online, bo akurat nie mamy możliwości spotkania się na żywo. Zajmę Ci nie więcej niż 10-15 minut. <laughs> Jest to sprawa, która ostatnio mocno mnie interesuje. Nie powiem, że troszkę nawet i kręci. Chciałbym Ci powiedzieć dzisiaj o olejkach eterycznych. Nie wiem, czy miałaś okazję już kiedyś o tym słyszeć, coś używać. Może będzie coś dla Ciebie nowego, może to już znasz. Jak coś, to daj znać. Będziemy ewentualnie <laughs> zmieniać. Chciałbym Ci właśnie coś powiedzieć o tym. Jeśli chodzi o mnie, to olejki eteryczne znam już od wielu, wielu lat. <clears throat> Stosowałem między innymi olejek z drzewa herbacianego. Jeśli czułem, że gardło mi boli, to robiłem sobie płukankę z drzewa herbacianego, bo wiedziałem, że jest skuteczne. Pomagało, a jakże. Miałem jeszcze wiele innych olejków w domu kupionych chyba w aptece, ale szczerze mówiąc prawie w ogóle tego nie używałem. Do czasu, aż ponad rok temu spotkałem w swojej drodze produkty firmy doTERRA. To są olejki eteryczne o działaniu terapeutycznym i powiem Ci, że od tamtego czasu mocno zmieniło się moje podejście, jeśli chodzi o stosowanie leków, takich preparatów właśnie na różnego rodzaju dolegliwości, które się powiedzmy zwyczajowo stosuje przy bólu ucha, przy katarze, przy przeziębieniu. Akurat teraz mocno staramy się właśnie korzystać z dobrodziejstw produktów doTERRA. Głównie chodzi o olejki eteryczne i też inne produkty ich, ale teraz skupimy się tutaj na olejkach eterycznych, bo jest to coś, co warto poznać. Chciałem Ci, Basiu, tak powiedzieć pokrótce, no właśnie na początek takie trzy główne fakty, jeśli chodzi o olejki. Po pierwsze, olejki są w 100% naturalne i bezpieczne zarazem. To znaczy, są naturalne, to znaczy, że są pozyskiwane bezpośrednio z roślin i nie ma tam żadnych dodatków. Bezpieczne, ponieważ stosowanie olejków eterycznych nie powoduje skutków ubocznych. Jest to, wydaje mi się, ważne, jeśli chodzi o właśnie stosowanie takich środków, które mają pomóc naszemu zdrowiu. Jest to ważne dla mnie, dla mojej rodziny. Między innymi Staramy się często stosować olejek z lawendy, który jest takim środkiem, pomaga w dolegliwościach skórnych, działa antyhistaminowo, również pomaga zasypiać. Ostatnio właśnie, jeśli chcę dobrze przespać noc, a zdarza mi się często właśnie, że te noce są troszeczkę przerwane, to masowuję sobie olejek lawendowy w stopy i wtedy naprawdę sen jest taki głęboki, dobry. Jeśli chodzi o olejki eteryczne, to są one od 50 do 70 razy mocniejsze od ziół. A jako taka ciekawostka, to jedna kropla olejku z mięty pieprzowej <clears throat> odpowiada około 28 filiżankom naparu z mięty. Więc widać tą moc olejków eterycznych. Drugim takim faktem <clears throat> jest to, że olejki eteryczne są skuteczne, ponieważ jeśli mamy błonę komórkową, komórkę, błonę komórkową, która ją otacza, to ona jest lipidowa i wirusy potrafią przenikać przez błonę komórkową, natomiast bakterie nie. Jeśli chodzi o olejki eteryczne, to one mają takie właściwości, że potrafią nawet przeniknąć przez błonę komórkową, więc działają zarówno na bakterie, jak i na wirusy. Olejki te mają jakość bardzo wysoką, mają nawet certyfikat CPTG. Oznacza to, że są czyste, wolne od zanieczyszczeń, od bakterii, są przebadane pod względem chemicznym, fizycznym, tak aby każda partia <clears throat> bardzo niewiele się od siebie różniła i miała te właściwości, o które klientowi chodzi. Dlatego jest uprawiana, zbierana z tych miejsc na świecie, gdzie naturalnie rosną, gdzie właśnie te właściwości fizyczne rośliny są takie najlepsze. Po trzecie, olejki eteryczne są tanie. Dlaczego są tanie? Ponieważ, jak sami wiemy, na pewno też dobrze wiesz, jeśli idziemy do lekarza, to jak otrzymamy leki, to później, pomimo tego, że służba zdrowia jest bezpłatna, to jednak musimy zapłacić za lekarstwa, za dojazd do tego lekarza, dojazd do apteki, Wszystko to kosztuje. Sami wiemy, że to wszystko coraz, coraz jest droższe. A jeśli mamy olejki eteryczne, to możemy zadziałać już w przypadku pojawienia się problemu. Na przykład jeśli, nie wiem, dziecko zaczyna boleć ucho, to możemy mu dać z tyłu za uchem dwie krople <clears throat> olejku z lawendy, olejek z kadzidłowca. No i to możemy powtórzyć za kilka godzin i to powinno przejść. Więc jest to coś, co jest tanie i takie ekonomiczne, ponieważ nie musimy zużywać tej całej buteleczki na jeden raz, ale wystarczy jedna, dwie krople za jednym razem i już to jest skuteczne. Więc to właśnie te trzy właściwości, czyli naturalne, bezpieczne i bezpieczne, skuteczne i ekonomiczne. <clears throat> To wszystko pokazuje, że te olejki naprawdę są warte uwagi. Jeśli chodzi o rodzaje, sposoby użytkowania, stosowania tych olejków, to mamy trzy sposoby. Pierwsze to jest aromatycznie, czyli wdychamy przez nos. Tutaj na krańcu nosa, na grzbiecie znajduje się nerw węchowy, który właśnie bezpośrednim kontakt z układem limbicznym mózgu i wąchając coś, szybko to dociera do mózgu, jest dalej rozprowadzane układem nerwowym, innymi ośrodkami. Dlatego ta forma jest bardzo polecana i skuteczna i szybka. Wystarczy, że sobie weźmiemy na przykład na dłoń albo na dłoń kropelkę na przykład z mięty pieprzowej. Rozetrzemy na dłoń, tak weźmiemy sobie, zaczynamy wdychać. Wystarczy <clears throat> 20-30 sekund, żeby to przynosiło nam ulgę i pożądane efekty. Możemy też użyć dyfuzora lub możemy wąchać bezpośrednio z buteleczki. Drugim takim sposobem aplikacji olejku jest miejscowe stosowanie, Czyli możemy albo bezpośrednio na przykład sobie zaaplikować kropelkę, dwie na skórę, jeśli chcemy w danym miejscu pomóc sobie. Możemy też ewentualnie, jeśli nie chcemy bezpośrednio na skórę, możemy zastosować olejek frakcjonowany kokosowy, który troszkę ten efekt, bo niektóre olejki mogą podrażniać, jeśli są mocno skoncentrowane, ale dzięki olejkowi na przykład z kokosu, to trochę zniweluje tą taką ostrość. Możemy też ewentualnie dać sobie pod język kroplę mięty pieprzowej. Trzecim takim sposobem jest stosowanie wewnętrzne. Olejki firmy doTERRA można stosować wewnętrznie, dlatego właśnie, że są takie naturalne i firma nawet rekomenduje stosowanie niektórych olejków, nie wszystkich, cytrusowych i innych, wewnętrznie, więc to świadczy o tym, że jakość tych olejków jest na wysokim, bardzo wysokim poziomie. Możemy takie olejki albo stosować właśnie pod język, albo dać do kapsułki, lub też rozpuścić troszkę w wodzie i zamieszać i wypić. To są te właśnie trzy takie główne metody aplikacji, czyli aromatycznie, zewnętrznie i wewnętrznie. I na koniec, Basiu, chciałbym Ci powiedzieć o trzech formach, o trzech możliwościach właśnie zaopatrywania się w takie olejki. To są, tak, to jest, jeśli chodzi, można kupić w cenie detalicznej, czyli wtedy nie ma żadnej rejestracji, kupujesz bezpośrednio od takiego konsultanta jak ja. To jest wtedy w najdroższej cenie, czyli tak jakbyś poszła sobie do gabinetu spa i tam kupowała produkty, które Ci się podobają. Druga forma to jest w cenie hurtowej. Wtedy ceny są o 25% niższe od cen detalicznych. Dodatkowo płaci się około 24 euro opłaty członkowskiej. Ale takim najkorzystniejszą formą jest Rejestracja. Zostanie właśnie konsultantem, takim tak, konsultantem, który właśnie używa olejków, poleca je. Dzięki temu te ceny za olejki i inne produkty firmy doTERRA są jeszcze, jeszcze niższe. Tu właśnie trzecią formę można i wtedy już nie ma żadnej opłaty członkowskiej, jeśli się właśnie zakupuje cały zestaw, są różne zestawy, ale kupując zestaw taki startowy, na przykład 10 buteleczek po 15 ml plus dyfuzor, wtedy już nie jest potrzebna dodatkowa opłata członkowska, a my możemy kupić te produkty w znacznie, znacznie niższej cenie, niż byśmy je kupowali pojedynczo. Co Ty, Basiu, na to? Jakie są Twoje pytania? Chciałbym usłyszeć Twoją opinię, <clears throat> ewentualnie jakieś pytania. Co chciałbyś się więcej dowiedzieć? Czy chciałabyś, żebym wysłał Ci mini buteleczkę z takim olejkiem, żebyś wypróbowała? Co ty na to, Basiu? Czy zgadzasz się na to, żebym Ci wysłał buteleczkę z miętą pieprzową? Wysłałbym Ci i później bym do Ciebie po 2, 3 dniach zadzwonił, żeby zapytać się, jaka jest Twoja opinia po stosowaniu. Co ty, Basiu, na to? Zgadzasz się? Okej, super. Czyli tak, to ja Ci wyślę, Basiu, małą buteleczkę z miętą pieprzową. Jeszcze dorzucę do tego małą buteleczkę z dziką pomarańczą, która działa energetyzująco. Jestem bardzo ciekaw Twojej opinii. Czy też właśnie będzie to odpowiadała Twoim potrzebom. Każdy człowiek ma różne potrzeby i różnie może to wszystko działać, ale wierzę, że olejki też będą mogły pomóc Tobie, Twojej rodzinie, Twoim najbliższym.
Super, Basiu. To proszę, podeślij mi adres swój na czacie, a ja Ci jutro wyślę te próbki i będziemy w kontakcie. Czyli jak próbka dotrze do Ciebie w środę, <clears throat> to zadzwonię do Ciebie w sobotę zapytać się, jak tam, jakie są rezultaty, jak jest Twoja opinia. Czy godzina 17 Ci pasuje? Super, Basiu. To dzięki. Do zobaczenia. Cześć.